Dnia 20 listopada odbyła się debata na temat hejtu oraz przemocy. Uczestnikami debaty byli przedstawiciele klas 6-8. Uczniowie brali udział w zadaniu grupowym, którego celem była odpowiedź na pytania na temat hejtu i przemocy. Zapraszamy na krótką relację.
Jaka jest forma hejtu? Osoba, która chce odpowiedzieć, podnosi rękę, jak nikt nie podniesie, to wywołam całą grupę. Proszę.
No to forma hejtu, no to pisanie czegoś obraźliwego na temat drugiej osoby, najczęściej anonimowo.
Dobrze. Ktoś jakoś inaczej ma?
No.
Zgłaszam. Obraźliwe komentarze i przerabianie zdjęć.
Ale głośniej mówcie, bo szeleścicie papierem i...
Obraźliwe komentarze i przerabianie zdjęć.
Gdybyście położyli te papiery, to by było lepiej.
Ktoś ma jeszcze inaczej?
Nie,
Nie, no to przechodzimy do następnego pytania.
A może grupa czwarta?
A dobra, no to grupa czwarta.
Znowu my.
Lubimy czwórkę, co ma?
Nie, oni już mieliście.
Aha, to
No
Już ten.
grupa...
to grupa numer 6.
A.
A, to akurat by to co powiedziała. To co macie na formę hejtu?
Mhm.
Mamy formę internetową pisanie obraźliwych komentarzy na kogoś tam.
No. Mhm. Wiecie co, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że widziałyśmy wcześniej, że mieliście problem, co to jest hejt, jak go nazwać. I tutaj się dzielimy swoimi myślami. O to chodzi. Tu nie ma złych odpowiedzi, pamiętajcie. Tak? Dzięki. Mhm.
No to drugie pytanie, jak można pomóc osobie, która doświadcza cyberprzemocy?
Mhm. Czyli hejtować. Jak jest hejtowana, jak można jej pomóc? Jakie mamy pomysły?
Na przykład zgłosić jakby osoby dorosłej, że coś się takiego dzieje.
Mhm.
Mhm.
Stanąć w jego obronie też można.
Ktoś jeszcze pytanie? Dobra.
Ale możecie powtórzyć.
Poinformować osobę dorosłą, stanąć w obronie osoby hejtowanej.
Mhm.
Ktoś ma jeszcze inaczej? Chce się podzielić? Dobrze.
Ale to może ja też się podzielę. Bo wiem, że to jest takie najprostsze powiedzenie. Po prostu, nawet jeżeli ta osoba nie posłucha.
Także można zgłosić to do operatora danego miejsca, na którym hejt jest po prostu stosowany, czyli na przykład, nie wiem, na TikToku można zgłosić to do
No. O. Mhm.
Taką osobę można zgłosić.
TikToka po prostu można zgłosić konto, zablokować to konto, bo nie zawsze to są osoby, które my znamy w prawdziwym życiu.
Mhm. Dokładnie. Mhm. I tu jest, widzicie, bank już z dwóch odpowiedzi, już macie więcej takich pomysłów na to, co możemy zrobić, bo jednak coś możemy.
No.
Najczęściej wiecie dobrze, że hejtują osoby, które nie podają swojego imienia, nazwiska, tylko nick. Tylko nikt nie jest anonimowy w sieci.
Mhm.
Nikt też nie ginie.
Mhm.
Nieraz rozmawialiśmy na informatyce i też mówiliśmy o tym, że najlepszą obroną na hejt niereagowanie, bo hejter nienawidzi pustki, że ktoś tam się nie włącza.
Mhm. Mhm.
Albo nie daj Boże nie podlewać tej oliwy do ognia, że sami coś jeszcze dopisujemy.
Mhm. Nie wejść w jego grę.
Także formą hejtu często są na przykład opublikowanie czyichś zdjęć w internecie, no i takie sytuacje także można zgłosić na policję.
O. Mhm.
I policja
Tak.
Memy.
Mhm.
wtedy zidentyfikuje po prostu osobę.
Tutaj zachęcam, żebyście natychmiast dorosłym zgłaszali, dlatego że to zostaje w sieci i potem ciężar nosimy przez całe swoje życie, jeżeli czegoś nie zgłosimy. A im szybciej zgłosimy, tym się mniej rozejdzie po ludziach, tak? Jak za późno zgłosimy, to już będzie pół świata wiedziało o tym zdjęciu.
Dzięki.
No to jak można ustrzec się hejtu?
I czy w ogóle można? Co macie?
No to grupa numer 1.
Nie wdawać się w konflikty podczas jakiegoś właśnie jakiegoś pisania w internecie, to żeby się po prostu nie włączać w te konflikty.
Aha, czyli można po prostu nie wejść, tak? Ekstra, co jeszcze macie?
No to grupa numer 6.
26 listopada w naszej szkole odbyło się przedstawienie z okazji Dnia Tolerancji pod tytułem Każdy inni, wszyscy równi. Jego celem było kształtowanie postawy szacunku i empatii wśród dzieci i młodzieży. Uczniowie z klasy 5A pilnie odegrali swoje role i zaprezentowali wiersze, a Hania z klasy 7A zaśpiewała utwór Tolerancja. Widzowie mogli też obejrzeć filmy edukacyjne, a następnie wziąć udział w konkursach. Zapraszamy na skrót z wydarzenia.
Dobrze, to zaczynamy od pierwszego zdania. Pomimo, i jaka jest wasza propozycja?
Proszę.
Upodobania?
Nie za bardzo upodobania.
Kto ma inną propozycję?
Pomimo upodobania każdy z nas jest sobie odmienności.
Odmienności. Każdy z nas jest chłopcem.
Ja tutaj mam tak, każdy z nas jest sobie czymś jeszcze, religią i czymś jeszcze. Czym możemy się różnić? Możemy się różnić wyglądem,
Upodobaniem.
Religią i czym jeszcze? Który wyraz jeszcze?
Kolorem skóry.
Dlatego warto.
Dobrze, ja tu idę, tutaj. Różniących się od naszych. Warto żyć zgodnie z sumieniem. Proszę. Warto żyć zgodnie krzywdy.
Innym. Mamy tylko jedno życie.
Jedyne istniejące różnice to te, które sami tworzymy i dlatego warto szanować poglądy i uczucia.
Bardzo ładnie chyba, tak? Miłość ma. Tym ludziom to się nic nie podoba. Nie tak szybko. Szybko, nie ma czasu.